Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Kochani, dzisiaj jeszcze korzystam z tego, że jest dobra pogoda, więc wyszedłem na zewnątrz, żeby nagrać coś na świeżym powietrzu. Nie coś, ale kontynuujemy nasze rozważania na temat miłości z pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian, z 13 rozdziału. Piąty werset, jego końcówka brzmi: nie prowadzi rejestru krzywd. Miłość nie prowadzi rejestru krzywd, a więc miłość, której źródłem jest Bóg, nie przechowuje w pamięci żadnego zła. Miłość, której źródłem jest Bóg, powoduje to, że rany spowodowane przez krzywdy innych zostają zabliźnione. Mamy to do siebie, że co jakiś czas chcemy albo rozgrzebujemy te rany gdzieś, które są spowodowane w naszym sercu i przypominamy sobie te wszystkie krzywdy, które zostały spowodowane przez drugiego człowieka, przez bliźniego czy przez brata i siostrę w wierze. A Boża miłość powoduje to, że te rany zostają zabliźnione i już nie ma chęci rozgrzebywania w tych ranach, rozdrapywania tych ran. Czytałem kiedyś taką historię o takim plemieniu afrykańskim, w którym zwyczajem było to, że mężczyźni, którzy doznali jakiejś krzywdy, na swoich chatach, na dachach swoich chat zawieszali zawsze jakieś pamiątki, które miały im przypominać o tych krzywdach, żeby zawsze pamiętali o tych, którzy ich skrzywdzili i pamiętali o tym, że przyjdzie moment zemsty, że będą mogli kiedyś się zemścić, pamiętając o tym, co się wydarzyło. Ale to nie jest Boża miłość, bo Boża miłość uczy nas tego, że wszelkie rany zostają usunięte z naszej pamięci. Umiejętność przebaczenia to jest to, czego musimy jako chrześcijanie się nauczyć. Mamy przebaczać i nie możemy już wracać do tego zła, które zostało spowodowane. Jeżeli przebaczyłeś, to zapomnij i idź dalej. Bóg uczy nas tego. Bóg przebaczył nam nasze grzechy i już nie wraca do nich i nie wypomina nam naszych grzechów. A my bardzo często, kiedy pojawia się trudna sytuacja, to zaczynamy rozmyślać o tych, którzy nas skrzywdzili, o tych, którzy coś nam zrobili, albo o tych sytuacjach, które były bardzo bolesne w naszym życiu. Boża miłość nie przechowuje w pamięci żadnego zła, żadnej krzywdy, bo Boża miłość, bo Bóg w swojej łasce daje nam siłę do tego, żebyśmy już nie rozpamiętywali tego zła i tych krzywd, bo Boża miłość nie prowadzi rejestru krzywd. Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro.